Proszę, proszę.
Dziękuję. 3, 2, 1, 0, start. Pod górkę ma.
Proszę bardzo.
W biurze siedzi taka. Poczekaj, no ty co ty robisz?
Nie uniosła.
Co ty robisz? Poczekaj chwilę, no nie uniosę tego, no to jest jakiś skandal!
Ona nie uniosła.
Skandal to jest!
Ale ty nie wyłączaj.
Ja nie wyłączam, że ona się rozłączyła.
Podkład mi włączy.
Nie.
Podkład mi tam włączy.
Ja zaraz poczekaj, no przecież nie mogę przewinąć, przecież tej piosenki się nie da zaśpiewać od środka.
Potem sobie przewiniesz. Potem sobie przewiniesz do początku.
Ja mam do początku przewinięte już.
Ojej.
Tak.
Chwilę ciszy. Co ty robisz?
Co ty robisz?
Ja ci piosenkę śpiewam. Ty naprawdę durna jesteś, no Anna!
No. Co ty myślisz, że ty lepiej śpiewasz?
No co to się...
Nie, ja myślałam, że puszczą mi <clears throat> na głośnik.
Kto puści na głośnik?
Kto puści na głośnik? Co ty robisz? Program nam psujesz? Wiesz, że to kosztuje...
No dobrze.
Ty wiesz, że to kosztuje pieniędzy takie połączenie?
Właśnie. Ty myślisz, że my mamy darmowe minuty?
Matko! No ty...
A nie, czekaj.
Mamy. <laughs> Ja śpiewam dla ciebie.
A, to przepraszam.
Ja dla ciebie śpiewam teraz, jestem przed tobą, ja na scenie, jeden. Światło na mnie i na ciebie jest, rozumiesz to?
To teraz wygodnie siadam sobie i posłucham.
Boże, co za buraczany nastrój normalnie, no. To jest, co jak to się nazywa? To się nazywa kurtuazji trochę byś się nauczyła, wiesz? Jesteś?
Muszę nad tym popracować. Dobrze, tak, tak.
Popracuj, dobrze, jeszcze raz. Pod górkę ma zwariowana jakaś taka ta Anna z buraka sen. Czasem pomidorowy też piernik jest.
Że buraka zrobi.
I rozłącza się bez sensu jakoś tak. Taki dziwny tej Anny świat. I sto lat, sto lat, sto śpiewam tutaj ja, tak dla Anny tej. Taka to piosenka. Sto lat, sto lat, sto, wykrzykuje wnet na cały głos. Dla mnie to jest męka. Zamyka oczy, Anna uroczo w myślach swoich podśpiewuje sobie. I sto lat, sto lat, sto, a pracownicy ciągle wyją z rozpaczy, choć dziś będzie mango. Tararara. No i teraz się możemy rozłączyć, wiesz?